Zaczynamy malowanie, a raczej już końcówka. Chciałem Wam pokazać, czym malujemy, co wybraliśmy za produkt. Jest to Flügger Dekso 5. Odporna na szorowanie farba, więc zależało mi na takiej jakiejś lepszej farbie, bo mamy też drzwi pomalowane tym, te ukryte. Sufity też tym malowaliśmy. Mogliśmy trochę produkt tańszy wybrać specjalnie do sufitu, ale zależało mi na kolorze w salonie i na korytarzu, żeby się nie odróżniał sufit od ścian, dlatego no, było pomalowane tą farbą wszystko. Tu w pokojach robimy kolory, wnęki już mamy pomalowane. I teraz pomalowaliśmy na te ciemniejsze kolory. W tej chwili tu przyjdzie na to akryl. Jest równe odcięcie zrobione, przemalowane będzie. A potem dookoła będę odcinał cały sufit, też równo okleimy taśmą, przyjdzie na to akryl i pomalujemy sam brzeg na biało, bo sufit już mamy pomalowany. Zaraz zobaczycie, jak to maluję. Kupiłem specjalnie taki wielki wałek, 43 cm z Flüggera też, więc idzie błyskawicznie takim wałkiem. Miałem malować agregatem, ale tu już jest dużo kolorów i też inna struktura wychodzi, agregat a wałek. Nie do końca mi się to podobało, jakieś tam poprawki miałem zrobić i stwierdziłem, że malujemy wszystko wałkiem, a takim dużym to naprawdę jest chwila, moment pomalować. Nie zostawia jakichś tam śladów i tak dalej, bo jest na brzegach z dwóch stron ma mocowanie. Tylko trzeba mieć konkretne korytko do tego, też specjalne, bo no, to jest niestandardowa szerokość tych wałków. Jak pomalujemy, to powiem Wam jeszcze, jak to wyszło wszystko kosztowo, czyli szpachlowanie. Tak jak widzicie, o, szpachla jest tu położona, wyszlifowane i pomalowane też farbą gruntującą Wall Primer z Flüggera. To jest grunt, farba gruntująca, nie grunt, tylko farba, żeby już wybielić to, żeby ładną powierzchnię zrobić.
Przygotować pod to. No i też widać fajnie, gdzie się maluje i na płyty kartonowo-gipsowe też to fajnie przyjmuje. Także no jestem zadowolony jak na razie z tego wszystkiego, jak to powychodziło. Więc robimy malowanie i pokażę Wam wszystko po kolei, jak to powychodziło.
Podsumujemy sobie teraz wszystko, jeśli chodzi o wykończenie. Tak jak widzieliście, malowałem farbą Flügger. Gładź była robiona farbą, było robione Greenplastem.
Tutaj przebija, ale to tylko po to, że to jest robiona ściana samym gruntem, bo tutaj będzie w przyszłości coś fajnego. A więc tak, podsumowując, do spoinowania połączeń wykorzystaliśmy Greenplast 32 sztuki po 8 kg, czyli 256 kg masy za 1550 zł. Później na gotowo do wykończeń też był Greenplast, wiaderka po 25 kg, 14 sztuk, 350 kg łącznie. Daje nam kwotę 1150 zł. Do tego flizelina była 100 zł. W salonie były taśmy i na korytarzu Tuff Tape 60 metrów, a w pokojach dawałem taśmy Sim Tape, coś takiego, 225 metrów zużyłem. Daje nam kwotę 700 zł. Jakieś narożniki aluminiowe 150 zł. I teraz farba gruntująca Flügger Wall Primer 80 litrów za 900 zł. I farba Flügger już na gotowa w różnych kolorach Dekso 5, 90 litrów łącznie, 3400 zł. Do tego dochodzą jakieś taśmy, folie. Mamy kwotę za to 500 zł. Beton jeszcze do kotłowni. Zaraz Wam pokażę. 750 zł kosztował. Taka struktura betonowa, polakierowana, także fajna, odporna na jakieś tam małe uszkodzenia, gdzieś coś się tam trzaśnie. Więc tak to wygląda. Też połączone tutaj z mikrocementem, też to w miarę wyszło. I jeszcze jakieś tam rzeczy typu akryle i tutaj farbę do łazienki, bo już przedtem kupiłem, około 400 zł, co nam daje łączną kwotę 9600 zł za pomalowanie, wyszpachlowanie, pomalowanie na gotowo. Tak pokoje wyglądają.
Później jeszcze pokażę Wam gniazdka w kolejnym odcinku. Z firma FAPL się nazywa. Takie coś. Tu akurat nie będzie widać na ciemnym, może on tutaj na białym. Wszędzie są akryle, w narożnikach jeszcze cienko przeciągnięte, bo wiadomo, tam była taśma. Było trochę zabawy też z obróbką tych drzwi, żeby to wszystko było takie na gładko, elegancko, równo. Teraz są drzwi pościągane. Jeszcze musimy z dwóch pomieszczeń tutaj zdjąć, bo przygotowujemy się do robienia podłogi z mikrocementu. Tutaj kolejny pokój. Anemostaty od rekuperacji są już pozakładane. Termostaty tak samo od podłogówki. Podłogówka cały czas chodzi, sobie grzeje. Mamy ile? 21,3. W tej chwili 21,4. Tak to wygląda. Tutaj mamy taki kącik jeszcze zrobiony. Jakiś regał. 80 chyba na 40 taki wymiar. I tutaj jakiś tam jakąś drukarkę, coś takiego chciałbym sobie tutaj zamontować, dlatego jest złącze internetowe też po kablu. I tu jeszcze jeden pokoik. Wszystko jest farbą właśnie tą Dekso 5 pomalowane. Tu jeszcze wiadomo muszą przyjść uszczelki do drzwi, zawiasy. Tu może Wam pokażę w łazience, jak to wyszło finalnie. O. Od strony płytek mamy silikon. Tu jest pomalowane ładnie i są uszczelki pozakładane. I tutaj jest jeszcze pralnia. Też pozakładane wszystko. I w tej chwili zabieramy się za posadzkę, za podłogę i będziemy działać potem jeszcze z wykończeniem tutaj przy dołach. Także korytarz, tak jak mówiłem, salon, kuchnia. Nie będzie listew przypodłogowych ze względu na te drzwi ukryte. I mogę Wam pokazać w kuchni, jak to wyszło.
Bo tutaj już mamy zrobione. O, tak to wygląda. Jest dobrany właśnie taki uszczelniacz. Kwotę znacie. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć płyta przyjdzie taka za telewizor z Kronospanu, z Kronospan Roko się to nazywa. Może gdzieś tam już widzieliście, to są takie cienkie płyty z tworzywa. I dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Kolejne będą z montażu gniazdek, a później z podłogi. Dzięki bardzo.